Józefa Piłsudskiego, żołnierzy Korpusów Polskich oraz Błękitnej Armii we Francji, powstańców śląskich i wielkopolskich, kadetów, drużyniaków, sokolich oraz młodzież szkolną i akademicką walczącą o wolną Polskę w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Stańcie do apelu! Wołam marszałka Józefa Piłsudskiego, twórcę Legionów Polskich, który stanąłeś w dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na czele odradzającego się Wojska Polskiego, a następnie jako naczelnik państwa budowałeś niepodległą Polskę, oraz wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego Ignacego Jana Paderewskiego, Romana Dmowskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego i generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu! Was wzywam, żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice drugiej Rzeczypospolitej, obrońców Lwowa i obrońców ojczyzny z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, którzy w Bitwie Warszawskiej dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości własnej ojczyzny. Stańcie do apelu! Ciebie wołam, pułkowniku Józefie Rosiek, pseudonim Brzeg. Od tysiąc dziewięćset czternastego roku żołnierzu Legionu Wschodniego i pierwszej Brygady Piłsudskiego, dowódco kompanii pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich, a po powrocie z niewoli rosyjskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku oficerze Dywizji Syberyjskiej, z którą walczyłeś z bolszewikami w tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w obronie ojczyzny, dowódco batalionu strzelców w Rembertowie. W czasie kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dowódco ośrodka Belwederska i Sielce, a, zasługi, a za zasługi dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odznaczony orderem Virtuti Militari, a następnie w Polskim Państwie Podziemnym, oficerze Służby Zwycięstwu Polski oraz od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku komendancie rezerw Okręgu Warszawskiego Armii Krajowej. Po aresztowaniu siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przez Gestapo zostałeś uwięziony na Pawiaku, w którym siódmego maja zostałeś zamordowany, a ciało twoje zostało spaleno, spalone w celu zatarcia zbrodni. Stań do apelu!
Zginął śmiercią męczeńską!
Przywołuję generałów, oficerów i żołnierzy Wojska Polskiego oraz innych służb zdradziecko wymordowanych przez sowieckie N K W D na rozkaz Stalina w Katyniu, Ostaszkowie, Starobielsku, Miednoje, Bykowni, Kuropatach, Charkowie i innych miejscach okrutnej kaźni. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Do was wołam, bohaterskich żołnierzy wrześniowych i październikowych bojów tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie, żołnierzy pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich, Narodowych Sił Zbrojnych i żołnierzy niezłomnych z powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu! Wzywam synów tej ziemi, Władysława Bukowca, pseudonim Stal, żołnierza Armii Krajowej, a po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku dowódcę oddziału Narodowej Organizacji Wojskowej, który zostałeś bestialsko zamordowany w Żmiącej o świcie siódmego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa I M O. Wzywam Ludwika Zelka, żołnierza Armii Krajowej, a po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku dowódcę oddziału Narodowej Organizacji Wojskowej, bestialsko zamordowanego trzeciego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przez funkcjonariuszy U B na posterunku w Limanowym. Wincentego Bukowca, żołnierza Armii Krajowej i Narodowej Organizacji Wojskowej, zastrzelonego w Żmiąc-, w Żmiącej w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku przez funkcjonariuszy U B i M O z Ujanowic. I Kazimierza Augustyna, pseudonim Miecz, żołnierza Armii Krajowej Narodowej Organizacji Wojskowej, zastrzelonego w rejonie Chomranic przez funkcjonariuszy U B i K B W. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Przywołuję duchownych i, kapil-, i kapelanów Armii Krajowej i Podziemia Niepodległościowego. Księdza kapelana Józefa Wróbla, Księdza Ignacego Zonia, pseudonim Góral, księdza Józefa Nowaka z Ujanowic, księdza Bernardyna Dziedziaka z Ujanowic, księdza kapelana Ignacego Dziedziaka z Jaworznej i księdza Władysława Gurgacza, głównego kapelana Okręgu Sądeckiego Armii Krajowej, bestialsko zamordowanego przez U B w, Krasko, w krakowskim więzieniu na Montelupich. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was zwracam się, potomni. Niech bohater tej ziemi, pułkownik Józef Rosiek i wszyscy bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej oraz ich czyny pozostaną na zawsze w pamięci, w historii małej ojczyzny, w historii Polski i dziejach narodu polskiego. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!